Wózek Uno to najnowszy model marki Tutis. Jeśli oglądacie naszą wideorecenzję, to zachęcam do zostawienia lajka pod filmem. Subskrybujcie również kanał, to będziecie na bieżąco z naszymi publikacjami. Wózek Uno, oprócz tego, że jest tak lekki jak inne wózki Tutis, 11,5 kg z gondolą, 12,6 kg ze spacerówką, to również jest bardzo elegancki. Na wyposażeniu bardzo elegancka torba z uchwytem, paskiem na ramię i licznymi kieszonkami. W środku znajdziemy moskitierę, folię i pojemnik na butelkę. Design i bardzo gustownie dobrana kolorystyka oraz dobre wyposażenie na pewno wzbudzą zainteresowanie niejednego z Was. Dlatego też my przyjrzeliśmy się temu modelowi dokładniej. Również dzięki dobrej amortyzacji pojedziemy nim w każdy teren i ułatwi ona podbijanie i wjazdy na wszystkie przeszkody napotkane na spacerze. Amortyzacja ma możliwość regulacji na bardziej twardo, co przydaje się na etapie spacerówki. Koła z przodu oczywiście z obowiązkową możliwością zablokowania do jazdy na wprost. Koła z przodu i z tyłu są zdejmowane jednym przyciskiem. Koła są duże i wykonane z wysokiej jakości materiału żelowego, czyli będą elastyczne i bezawaryjne. Regulacja rączki w dużym zakresie. Kosz na zakupy to ważne udogodnienie, a w tym wózku spełni wymogi wszystkich wybrednych, bo jest bardzo duży i zapinany szczelnie. Osłonka na gondolę ma dodatkowy kołnierz, który przypięty do budki będzie chronił dziecko przed wiatrem, a panel do podglądu z folii to super rozwiązanie, bo będziemy mieć dziecko zawsze na oku. Budka po odsłonięciu ukrytego panelu powiększy się, ale przyda się to tylko w okresie letnim, bo w tym dodatkowym panelu umieszczony jest wywietrznik z moskitierą. Pokrywa na gondole jest bardzo szczelna, bo przypinana zamkiem ekspresowym. Przyciski do uchylania budki chodzą lekko. Wnętrze gondoli jest duże i szerokie. Materacyk nie jest zbyt gruby, ale wykonany z ekologicznego i bezpiecznego materiału, jakim jest kokos. Całość bawełny zdejmowana jest do prania. Dzięki mieszance materiałów, która przypomina steropian, gondola jest niezwykle lekka, a komfort termiczny zostaje zachowany niemal 111 razy lepiej niż w plastikowych wózkach. Na spodzie znajdują się jeszcze dodatkowe wywietrzniki. W gondoli mamy manualny system podnoszenia główki. Gondolę zdejmujemy przyciskając przyciski z pamięcią po obu stronach konstrukcji.
Gondola jest ultra lekka, dno jest wyprofilowane w formę kołyski i pokryte materiałem w łatwym w utrzymaniu czystości. Siedzisko spacerowe standardowo, jak we wszystkich wózkach wielofunkcyjnych, możemy wpiąć przodem i tyłem do kierunku jazdy. Spacerówka wygląda bardzo zgrabnie. Jest dość duża i posiada też bardzo dużą budkę, którą możemy powiększyć dwukrotnie. Jeden panel zasłoni dziecko podczas chłodniejszych dni, drugi panel po odsłonięciu będzie alternatywą na gorące lato. Minusem jest składanie budki, bo trzeba nacisnąć dwa przyciski równocześnie i po złożeniu całkowitym odstaje ona nieco od siedziska. W tym modelu znajdziemy również odpinany pas krokowy i oczywiście regulowany podnóżek. Trzy pozycje ustawienia to wystarczająca opcja, a na dole jeszcze stopień z ekoskóry będzie wygodny do położenia bucików przy starszym dziecku. Barierka uchylana i wypinana. Siedzisko spacerowe jest bardzo duże. Wewnętrzna wkładka jest grubsza, miękka i dobrze wyprofilowana. Pięciopunktowe pasy bezpieczeństwa z możliwością ustawienia dowolnej wysokości i szerokości. Oczywiście naramienniki i osłonka na klamrę to kolejne plusy dla komfortu. Osłonka na nóżki w spacerówce dodawana jest do kompletu. Jest duża i ocieplana. Przypinając ją na napy, stworzymy bezpieczny i ciepły kokon dla dziecka. Jeszcze rzut oka na hamulec, który na szczęście jest duży i wygodny w obsłudze i możemy przejść do składania. Ten wózek możemy złożyć razem z siedziskiem spacerowym. Według producenta taki złożony wózek zajmuje do 38% mniej miejsca niż tradycyjna spacerówka. Do złożenia musimy rozłożyć plecy na leżąco. Sam stelaż złożony jest lekki i niedużych rozmiarów. Plusy: waga, amortyzacja i prowadzenie, możliwość składania razem ze spacerówką. Minusy: składanie budki spacerowej. Jeśli chcesz podzielić się z nami swoimi wrażeniami na temat użytkowania własnego wózka, masz okazję zrobić to na naszej stronie www.babyexpert.pl. Zajrzyj również na Instagram i Facebook.